One more time and one more night without your hands, without me in your arms. Looking back, I wonder why I didn't show you how deep is my love.
Siema, witam Was na kanale Napęd na Motoryzację. Dzisiaj prezentujemy nowe BMW serii 1, model 118i. Prezentowany samochód posiada silnik 1.5 o mocy 136 koni mechanicznych. Silnik oczywiście benzynowy, z wyposażeniem M-pakiet. Jak widzimy z zewnątrz przód, standardowo dla BMW, duże chromowane nerki. Z przodu widzimy tutaj czujniki parkowania, na środku czujnik wykrywania pieszych i rowerzystów. Zderzak również tradycyjny dla pakietu M. W zderzaku mamy wloty powietrza. Jak wspominałem, pakiet M, co oznacza nam ten znaczek? Prezentowany model znajduje się na 17-calowych aluminiowych felgach. Felgi to są z oponami zimowymi 195 mm. W prezentowanym modelu mamy również podświetlane klamki. Idąc do tyłu samochodu, widzimy, że cały samochód jest w kolorze czarnym. Obramowania szyb również mamy tutaj zrobione w czarnym połysku. Na dachu rekinek. Duży tutaj spoiler nad szybą klapy bagażnika. Tylne światła w pełni LEDowe. Podświetlenie tablicy też LEDowe. I tutaj jest kamera cofania. Duże światło stop od dołu. Można powiedzieć taki dyfuzor ładnie skomponowany ze zderzakiem. Czujniki cofania i rura wydechowa taka dosyć solidna. I mamy tutaj płaską podłogę. W podłodze miejsce na jakieś koło dojazdowe, spokojnie się tutaj zmieści. Tutaj mamy sztywną deskę, na której coś możemy położyć. W BMW tutaj mamy zamocowany trójkąt. Klapa komory silnika jest na siłownikach. Tutaj piękny dostęp do wszystkich płynów. Widzimy, jak silnik pracuje. Cisza, spokój. Tutaj jest wygłuszenie na klapie. Również tam w głębi widzimy wygłuszenie, żebyśmy nie słyszeli jakiegoś dźwięku właśnie w kabinie. A teraz zimno, więc zapraszamy do środka samochodu. Widzimy tutaj srebrną listwę z logiem M. Drzwi, niewielka klamka, również srebrna. Blokowanie, otwieranie zamka centralnego. Obsługa szyb przód, tył elektryczne. I tutaj ustawianie lusterek elektrycznych. W BMW serii 1 mamy kierownicę trójramienną z dużym logo BMW na środku, wstawka M-pakietu. Z lewej strony na kierownicy mamy tutaj ustawienia tempomatu, z prawej strony odbieranie telefonu i również ustawienia funkcji aktywnego tempomatu i wybieranie głosowe. Z lewej strony gałka ustawienia świateł i po włączeniu górnego przycisku na głównym wyświetlaczu zmieniają się tutaj funkcje na panelu z prawej strony. Gałka z prawej strony są to wycieraczki przód, tył, ustawienia wycieraczek automatyczne. Kierownica oczywiście regulowana w dwóch płaszczyznach.
Z lewej strony kierownicy włączanie świateł, wyłączanie, ustawianie świateł automatycznych, światła przeciwmgłowe, światła pozycyjne i pokrętło ściemnienia i rozjaśniania podświetlenia deski rozdzielczej. A na środku wyświetlacz także odwrócony w stronę kierowcy, na którym akurat mamy widoczną kamerę. Mamy tutaj asystent cofania, asystent parkowania, obrazy z kamery. I tutaj możemy sobie to przełączać, jak również inne ustawienia samochodu. Także na tym wyświetlaczu środkowym mamy tutaj nawigację, która w czasie jazdy pokazuje nam się tutaj między zegarami na środku, także nie musimy odrywać wzroku, możemy patrzeć centralnie przed siebie. Tutaj niżej przycisk świateł awaryjnych. Tutaj mamy skonfigurować swój samochód, aktualne ustawienia i możemy sobie dopasować do jazdy, która nam najbardziej odpowiada i komunikaty, jakie nam się mają pokazywać. Na środku między nawiewami mamy taki mały wyświetlacz, gdzie regulujemy tutaj nawiew, czy więcej, czy mniej. I tutaj sobie ustawiamy temperaturę. Z lewej, jak i z prawej strony podgrzewanie foteli pasażera i kierowcy. Nawiew na szyby z przodu, z tyłu i tutaj automatyczny nawiew. I tutaj obieg powietrza zamknięty. Tutaj mamy również fizyczny przycisk włączenia i wyłączenia mediów. Również przekręcamy ciszej i głośniej. I tutaj mamy 8 pozycji zapisania ustawień samochodu. Niżej mamy tutaj miejsce na wrzucenie jakiegoś telefonu, dwa cup foldery. Mamy tutaj wejście 12 V, port USB. Na środku czarna dźwignia zmiany kierunków jazdy. Przełączając tryby jazdy tutaj z lewej strony przytrzymujemy przycisk, przełączamy drive, czy również neutral i jazda do tyłu. Jeśli chcemy przełączyć na skrzyń manualną, bierzemy na drive i tutaj w lewą stronę i teraz klikając do tyłu, w czasie jazdy, trzymając gaz, zmieniamy nam się biegi na wyższe. Jeśli chcemy zredukować, klikamy do przodu. I teraz parking, tutaj przycisk. To fajnie wyszło, nie? Z lewej strony dźwigni mamy tutaj wyłączanie systemu kontroli trakcji, wyłączanie czujników parkowania, wyłączanie systemu start-stop. Tutaj oczywiście odpalanie samochodu, tryby jazdy, auto hold, hamulec elektryczny. Z prawej strony tutaj mamy media, które nam się pokazują na tym wyświetlaczu. Również możemy sobie to przełączać. Mapy, nawigacja i tutaj mamy taki joystick, dzięki któremu nie musimy podnosić ręki do wyświetlacza. Możemy kierować i sterować sobie coś z wygodnego oparcia na podłokietniku. Duży podłokietnik, jak wspominałem, wygodnie możemy na nim rękę położyć.
Otwierany ze schowkiem i z wejściem USB. Jak widzimy, cały kokpit tutaj jest bardzo taki trójwymiarowy, z różnymi przekształceniami, różne tłoczenia. Tutaj przeszycie w kolorze niebieskim. I jest tutaj fajne podświetlenie ambientowe. W prezentowanym modelu mamy czarną podsufitkę. Tutaj mamy kurtyny słoneczne również czarne. Podświetlenie. To samo mamy od strony pasażera. Tutaj liczne światełka oświetlające nam przestrzeń wewnątrz samochodu. Kierowca ma także do dyspozycji tutaj przy fotelu z lewej strony przycisk, dzięki którym wysuwają się lub wsuwają boczki fotela. Także mamy opcję dopasowania do każdego, czy ktoś jest szczuplejszy, czy grubszy, może sobie je cofnąć, żeby mu nie przeszkadzało, albo wysuwać, faktycznie wtedy lepiej trzyma kierowcę w czasie jazdy. W samochodzie mamy sportowe fotele przednie, przeszycia niebieskie i tutaj logo M. Żeby można było jeszcze wygodniej podróżować, dla bardziej wymagających możemy sobie tutaj wysunąć takie podparcie. A teraz zapraszamy na tylnią kanapę. Z tyłu siedzimy już nieco wyżej niż z przodu, ale jednak mimo 1,80 m tam parę centymetrów do dachu zostaje. Na drzwiach przyciski podnoszenia szyb. Przed nami tutaj takie zabezpieczenia foteli. Mamy tutaj gazetowniki. To jest bardzo wygodne, gdyż nawet jeśli by dzieci nami podróżowały, pobrudzą, można spokojnie to przetrzeć, nie niszczymy foteli. Dwa porty USB, mały schowek na wrzucenie, taki antypoślizgowy, można coś niewielkiego wrzucić. Systemy Isofix do montowania fotelików, zagłówki regulowane, fotele z takimi samymi przeszyciami jak i z przodu. Myślę, że spokojnie dwie osoby usiądą, również trzy. Co prawda trzecie takie siedzisko nieco mniejsze, ale spokojnie się też zmieścimy. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z BMW. Zapraszamy do oglądania i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy salonowi M-Cars Kraków za użyczenie samochodu. Oglądajcie, oceniajcie. Do zobaczenia, cześć.